No cześć, macie czasami coś takiego, że wstajecie z łóżka i nie możecie zrobić absolutnie nic pożytecznego? Ja tak miałem dzisiaj, w momencie kiedy zdałem sobie sprawę, że hej, przecież jakieś pół roku temu powstały te wszystkie polskie Facebooki. I wtedy było o nich głośno dzień w dzień, mieliście masę artykułów, działy się śmieszne rzeczy, było fajnie. Ale minęło te parę miesięcy i co się z nimi właściwie dzieje teraz? Dzisiaj postanowiłem nagrać taką eksperymentalną, krótką formę, w której po prostu sprawdzimy, co stało się z jednym z tych portali. No i tak jakoś wyszło, że padło na portal wolnisłowianie.pl.
Witajcie, moi kochani. Chciałbym ogłosić nasz kolejny sukces. Dzisiaj odpalamy platformę, która działa na zasadzie Facebooka.
Okej, trzeba przyznać, że strona Wolni Słowianie jeszcze działa. Wydaje mi się, że to jest sukces. W takim razie rejestrujemy się. Zaczyna się robić zabawnie w momencie, kiedy musimy wybrać płeć. To znaczy, mamy do wyboru kobietę, mężczyznę i legendarną trzecią płeć. Słowian. <laughs> Co prawda nie ma niestety do wyboru Lechity, ale żeby było zabawniej, sama płeć jest opcją, którą <laughs> możemy wybrać. Dobrze, ustawmy płeć, płeć. Niestety wybór płci jako płci chyba nie przechodzi, więc przykro mi, musimy być Słowianem. Okej, to proszę Państwa jest strona Wolni Słowianie. Jesteśmy na stronie głównej, która jak rozumiem wyświetla nam wszystkie posty, które są tutaj publikowane. Tak dosłownie wszystkie. Generalnie mamy do wyboru wpisy tego pana i Szymona Marzyciela, który z jakiegoś powodu to <laughs> zapostował. Wyobraźcie sobie, jakby Facebook na stronie głównej w feedzie pokazywał wam absolutnie wszystkie wpisy z całej tej strony, no nie? Tutaj mamy Szymona Marzyciela i Elona Muska po przejściach. W tym momencie zrobię małą przerwę, żeby podziękować sponsorowi odcinka, którym jest LetyShops. LetyShops jest to serwis cashback, który zwraca wam część pieniędzy wydawanych na zakupy w internecie. Zasada działania jest prosta. Leti umieszcza sklepy na swojej stronie, a one w zamian za promowanie dają Leti pewną prowizję, której część LetyShops oddaje wam. Po czym odzyskane w ten sposób pieniądze można wypłacić sobie na konto bankowe lub PayPal. Rejestracja w serwisie jest banalna i zajmie wam tylko kilka momentów, a po zarejestrowaniu się będziecie mogli skorzystać z cashbacków w ponad 3600 sklepach. Możecie na przykład skorzystać z popularnego AliExpress, Allegro czy RTV Euro AGD. Serwis LetyShops oferuje również specjalną wtyczkę, która poinformuje was, że na stronie, na której jesteście, możecie zaoszczędzić pieniądze podczas zakupów. Cały proces instalacji wtyczki widzicie właśnie na ekranie, więc jest to bardzo, bardzo proste. Stronę warto regularnie śledzić, dlatego że mnożniki cały czas się zmieniają i często będziecie mogli skorzystać z nawet 5 czy 10-krotnie większego cashbacku. Link do LetyShops i wspomnianej wtyczki znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Dziękuję LetyShops za sponsorowanie kolejnego materiału i wracamy do tematu odcinka.
Żeby było zabawniej, od samego początku mamy tutaj komunikat. Profile picture, grupa, zaprosił cię do przyłączenia się do czatu grupowego i trochę nie wiem, co w tej sytuacji zrobić. Czy każda nowa osoba jest zapraszana do takiej rozmowy? Myślałem, że jak zaakceptuję to, to przynajmniej będziemy w stanie wybadać grunt, ale okazuje się, że nie mogę tego ani zaakceptować, ani usunąć. <laughs> Ten komunikat tu po prostu jest. To jest chyba stała część strony. Jakim jest profile picture? Nie działa.
Mamy specjalistów najwyższego poziomu, także robimy te nasze projekty na najwyższym światowym poziomie.
Sama strona jest już trochę martwa, nie licząc dwóch wspomnianych panów. Może uda nam się znaleźć jakieś legacy tej strony. Coś, co ludzie robili przez ostatnich 6 miesięcy. Żeby było zabawnie, strona ma wbudowane w siebie forum, to znaczy takie klasyczne forum serii tych, których już prawie nikt nie używa. Wewnątrz, tak jakby Facebooka. Mamy tutaj 12 <laughs> postów opublikowanych przez ostatnie pół roku. Na przykład Mike101 wstawił 26 tygodni temu post. Zawsze się zastanawiałem, jak to jest być rudym. Okej, czy tutaj jest jeszcze cokolwiek, co właściwie działa? Znalazłem jeden z najpopularniejszych fanpage'y na tej stronie. Nawet jest zweryfikowany. Co prawda ostatnio był aktywny 25 tygodni temu, ale może coś ciekawego się pojawi. O jest! Obrazki dla mądrych ludzi. Ja wyjaśniający mój sposób myślenia normalnym ludziom. <laughs> Bestian z Wadowic napisał: czuję się inteligentny, ale dlaczego uznajecie nas, tych, którzy znają prawdę, jako obcych? Powinieneś w tym obrazku użyć na przykład aniola albo <laughs> mędrca. Może chciał napisać w ogóle Bestian, w sensie, że najlepszy Jan z Wadowic, to by było bardziej na miejscu. Chciałbym poznać więcej komentarzy Bestiana. Wydaje mi się sympatycznym użytkownikiem. Czy na tej stronie byli w ogóle kiedyś jacyś prawdziwi użytkownicy?
Nikt nie będzie usuwał waszych postów, nikt nie będzie mówił wam, co macie pisać, co nie będzie pisać.
Mam jakąś sekcję poleceń do zaproszenia, ludzie, których mogę znać. Jednego pana chyba nawet kojarzę. Okej, mamy jedną zaletę nad Facebookiem. Ta strona dalej ma funkcję zaczepek. Kusi mnie, żeby coś dodać na tą stronę i sprawdzić, czy to wyskoczy na głównej. Czy mój post pojawi się w tym momencie na stronie? Jest! Absolutnie wszyscy wolni Słowianie widzą to, co napisałem. Super. Namierzyłem już fellow Słowiana na stronie, który opublikował Rysia. Zdaje się, to jest Ryś. Kozak. Czekaj, co? Halo? O, jest! Zadziałało. <laughs> Chciałbym wam pokazać cokolwiek więcej, ale zaczynam się obawiać, że jestem autentycznie jedyną osobą korzystającą w tym momencie ze strony Wolni Słowianie. No nie licząc tych dwóch gości, ale oni postowali coś wcześniej. Im więcej tutaj czasu spędzam, tym bardziej mam wrażenie, że wszyscy Słowianie są zajęci. To był najgorszy żart, który mogłem umieścić w tym odcinku. O, dostałem... Nie!
<laughs> Wyskoczył mi komunikat. Z przyjemnością informujemy, że portal jest już aktywny bez weryfikacji postów. Dziękujemy, że jesteście z nami. Czy tutaj naprawdę była weryfikacja postów?
Nikt nie będzie usuwał waszych postów, nikt nie będzie mówił wam, co macie pisać, co nie będzie pisać.
Czy to nie miał być przypadkiem portal Wolni Słowianie, a nie Zweryfikowani Słowianie? <laughs> Okej, zaczynam rozumieć powoli historię upadku tej strony, jeżeli doszło do takiego czegoś jak weryfikacja postów. Wcześniej przynajmniej mogli dobrze funkcjonować dzięki trollkontom, ale podejrzewam, że wszyscy skończyli tak jak Bestian z Wadowic. Bestianie, Pan Bóg dał ci najtrudniejsze zadanie, dlatego że byłeś jego najlepszym wojownikiem. <laughs> Nigdy tego nie zapominaj. Proszę Państwa, chciałbym wam pokazać cokolwiek więcej, ale ta strona dosłownie całkowicie umarła. Spodziewałem się troszkę dłuższego odcinka, ale naprawdę nie wiem, co jeszcze jestem w stanie znaleźć na stronie Wolni Słowianie, jakby tych dwóch gości. Myślę, że post Szymona Marzyciela z jednym lajkiem, który wyskakuje na stronie głównej, jest idealnym podsumowaniem stanu tej strony w lipcu 2021. Jeżeli chcielibyście zobaczyć inne takie eksperymenty z kolejnymi polskimi Facebookami, dajcie znać, zobaczę, może skuszę się, żeby nagrać jeszcze jeden taki film. W następnej kolejności moglibyśmy na przykład spróbować zalogować się na Albicli. Tamten portal powinien być znacznie żywszy. Tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie. Oczywiście dziękuję również LetyShops za sponsorowanie kolejnego odcinka. Jest mi mega miło. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. I do zobaczenia na filmie, który miał być dzisiaj, ale kolejność się zmieniła. Cześć!